Kolego, chcesz się napalać, to powiedz. Ale ostrzegam. Znam sumo. O kurwa. Paweł! Zna sumo!
Fiu, fiu, ale bydle. Takim sprzętem można zabić.
O ale obskoczyłem. Nie dam rady. On jest lepszy. Na kuta radę, jakby nic innego w życiu nie robił.
Wyborcy, nazywam się Domino Jachaś. Obiecuję, głosujcie na mnie! Jeżeli wygram, no to będzie się działo. Woda i dziwki dla każdego! Podwójna! Zapytacie, a gdzie pizza? A ja na to pstryk!
Poczuj żelazny uścisk pizzera. Zrobię ci z ryja średnią hawajską! <laughs> Tytanowe powłoki! Tytanowy odbyt! I siusiacz z betonu! Jestem niezniszczalny!